Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak wygenerować jakiś losowy napis w naszej aplikacji. Chcemy do czegoś go wykorzystać. Nie wiem do czego, to zależy już od Ciebie. Ja Ci po prostu podam na talerzu, jak możesz coś takiego zrobić i nie musisz tak naprawdę instalować żadnych pluginów. Bubble pozwala Ci to po prostu zrobić, więc zróbmy sobie mały, szybki test. Zróbmy nową stronę, nazwijmy ją test. Użyjmy textboxa, żeby wyświetlić nasz tekst. Tutaj wpiszemy sobie calculate formuła, wybierzemy sobie generate random string, czyli generujemy losowy napis i możemy sobie wybrać, jakiej długości taki napis ma być. To może być z bazy danych takie ograniczenie, albo wpisać z palca jakąś konkretną długość, na przykład 10, a następnie zaznaczyć, z czego taki napis ma się składać. Z liter, z non-capitalized liter, czyli z małych literek, z samych cyfr lub ze specjalnych znaków. Więc wybierzmy sobie na początku wszystko. Zobaczmy, jak wygląda nasza aplikacja. Zamykam preview i obserwuję. Mamy nasz napis, który właśnie tutaj wygląda. On może być wykorzystany na przykład do haseł. Możemy wyświetlić takich napisów więcej. Na przykład możemy sobie odpalić powtarzającą się grupę, podpiąć sobie tutaj na przykład naszych użytkowników, bo tam kilku tych użytkowników jest. Wyświetlimy wszystkich. OK. Ale tak naprawdę wykorzystamy to tylko po to, żeby mieć tutaj wiele elementów. Więc zróbmy sobie full list, żeby wyświetlić wszystko, wszystkich naszych i wykorzystajmy sobie znowu ten string, który generuje nam różne napisy. Więc duplikuję sobie to, wrzucam w tą powtarzającą się grupę, robię preview. Tym sposobem będę miał wiele takich wygenerowanych napisów, jeżeli tylko będę miał dostęp do użytkowników. Nie mam dostępu do użytkowników, bo mam tu jeszcze zasady prywatności ustawione. Po prostu usunę, żeby mój użytkownik też mógł mieć dostęp do użytkowników. I zobacz, mam nagle masę wygenerowanych losowych napisów i one się mogą niestety powtarzać. To nie są unikalne napisy. To są po prostu jakieś losowe napisy. Nikt nie sprawdza tutaj tego, czy taki napis już nie został przed chwilą właśnie wygenerowany. Więc żeby zrobić wygenerowanie unikalnych napisów, to jest całkiem inna zabawa i całkiem inna historia. Tutaj jak mamy taki generowany napis, możemy się trochę nim jeszcze pobawić. Na przykład, żeby to były same cyfry. Więc możemy sobie odpalić tak, preview i zobaczyć, że są tutaj same cyfry, wykorzystywać do jakichś różnych rzeczy. Jeżeli chcemy jakiś unikalny napis, to taki unikalny napis jest na pewno tworzony przez Bubble, kiedy po prostu dodaje nowe rzeczy do naszej bazy danych i to jest po prostu to ID. Jak sobie weźmiemy jakiegoś naszego użytkownika, to tu zobacz, jest unique ID i ten napis jest unikalny w tej tabeli właśnie. I jeszcze jedna ciekawostka, że taki napis można automatycznie i losowy generowany można wykorzystać też w naszej bazie danych. Po prostu zapisywać w bazie danych. Jak to zrobić? Dodajemy sobie przycisk, zróbmy sobie workflow i na przykład naszemu obecnemu użytkownikowi, czyli zrobimy make changes to current user, będziemy zmieniali jakieś pole, na przykład właśnie zrobimy sobie nowe pole i napowiemy generated. I tutaj to będzie tekst, ok, a jako coś, co tu będziemy wpisywali, będziemy wpisywali po prostu calculated formuła, bierzemy sobie generate random string, długość możemy sobie ustawić na przykład na 15 i tutaj możemy wpisać sobie jakieś losowe znaczki. Więc zaznaczam tylko use special characters, close, OK. Jak już to mamy, to od razu wyświetlimy to, żeby było wiadomo, co tam się stało. Więc weźmy sobie insert, current user, generated, preview i zobaczmy, jak to wygląda. Nic się nie wyświetla, klikam przycisk, mamy wygenerowaną naszą rzecz. Tutaj ona się wyświetla. Jak przejdziemy do bazy danych, to zobaczymy, że nasz użytkownik, jak odświeżymy jeszcze dane, o, niestety nie ma nic zapisane. No to ciekawe, może dlatego, że ja nie jestem zalogowany za jeden użytkownik, więc zaloguję się teraz jako jakiś użytkownik, zobaczymy, czy wszystko będzie działało. Teraz generuję sobie, wygenerowało nam napis. Znowu wracam do danych, refresh data, jest, tak. Po prostu byłem niezalogowanym użytkownikiem, a on komuś przypisał bubble to rzecz. Teraz zapisał to też do bazy danych, więc zobacz, łatwym sposobem możemy sobie zapisać do bazy danych jakieś rzeczy wygenerowane, bo tutaj w workflow też mamy właśnie tę opcję Calculate Random String przy tym, jak tworzymy sobie jakąś formułę. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!